Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Tym razem będzie to film znowuż z tych propozycji Waszych instagramowych i znowu będzie dla ducha. Jakoś ostatnio mam taką fazę, że, no, że jakoś przyjemnie mi się kręci, przyjemnie mi się kręci te filmy dla ducha po prostu. I pojawiły się takie dwa zagadnienia. Dwa zagadnienia, no bardzo podobne właśnie do siebie. Esia pisze, jak sprawić, by dzieci i obowiązki w domu, szarość życia, życia codziennego nie przytłamsiły nas kobiet. No i Patrycja pisze, jak zachować spokój przy trójce i więcej dzieci i nie wystrzelić siebie i ich w kosmos. Patrycja, pozdrawiam Ciebie. Esia dwadzieścia pięć, też pozdrawiam. Słuchajcie, no cóż ja mam Wam powiedzieć? Jedyne co mogę, to chyba to, że trzeba na maksa dbać o swoją własną głowę i o zaspokajanie także swoich potrzeb, gdyż potrzeby same się o siebie będą upominać. A więc jeśli Ty tych potrzeb sama nie odnajdziesz, nie nazwiesz, nie będziesz próbowała zaspokoić, to będzie po prostu frustracja pierdylion, naprawdę. I tak sobie myślę, że każdy ma oczywiście te potrzeby inne. I jeden jest bardziej domatorem, jedna z nas jest bardziej domatorką, inna bardziej, yy, wiecie, no ma jakieś tam inne pomysły, nie? Jedna bardziej lubi imprezy, druga mniej lubi imprezy. Jedna bardziej lubi shopping, druga mniej lubi shopping. Trzeba znaleźć takie swoje, taką swoją przestrzeń i takie swoje, tak mi się wydaje, takie swoje jakieś, jakiś taki może substytut, substytut spełnienia, bo tak jak już mówiłam w ostatnich filmach, mam takie poczucie, że nigdy nie będzie tak, że będziemy sto procent spełnione i, e, i że będą te wszystkie nasze potrzeby zaspokojone i spełnione, ale trzeba sobie szukać jakiegoś takiego właśnie zamiennika, takiego substytutu e, albo takiej rzeczy, która po prostu da nam namiastkę takiego, takiego spełnienia naszych marzeń. Słuchajcie, no nie oszukujmy się, bycie mamą, bycie e, żoną, bycie w relacji, bycie e, kobietą, bycie człowiekiem, no obwarowane jest em, wieloma takimi też niedogodnościami, nie? To nie jest to, że jak jesteś mamą, to jesteś cały czas happy, juhu, my babies are the best. No nie, no to tak chyba nie działa, nie? Że, że, że zawsze jest tu troliluli, więcej, jeszcze więcej dzieci i jeszcze więcej obowiązków, to jeszcze pójdę tu, jeszcze zrobię to, jeszcze będzie fajnie. No to chyba tak nie działa, nie? Bo jesteśmy czasami zmęczone, zmęczeni. Twój mężczyzna, daj Boże, że ma pracę, wraca z pracy, jest zmęczony swoimi obowiązkami. Ty jesteś zmęczona swoim, swoimi obowiązkami. Tego jest bardzo dużo, bardzo dużo. A jeszcze świat jest taki dziwny, taki zwariowany, że bardzo goni i bardzo nas stymuluje do tej gonitwy, nie? I tu jeszcze takie zajęcia dodatkowe, i takie zajęcia dodatkowe, jeszcze to, i tamto, siam to, sram to. I te dzieci pędzą, i ty pędzisz, i tak trudno jest się w tym wszystkim zatrzymać. Ja mam takie, wiecie, takie obserwacje, że często się właśnie naprawdę trudno jest zatrzymać w tym kołowrotku, że to tak gna, tak gna, a ty tak się, wiesz, napędzasz, napędzasz coraz bardziej.
No i gdzieś to wszystko jest, kurczę, takie się robi, ym, trochę hello, gdzie ja jestem w tym wszystkim, jeszcze potrzebuję chwili dla siebie. No ja mam podobnie, nasze dzieci nie chodzą na jakąś nie wiadomo jaką ilość zajęć dodatkowych, dlatego że widzę, że lubią spędzać czas po prostu w domu bardziej, ale coraz bardziej tak ciągnie ich do różnych rzeczy i też coraz bardziej sami chcą, ale niestety nie mieliśmy takiego postanowienia, albo zupełnie niestety nie mieliśmy takiego postanowienia, żeby dzieci nakutwiały od pierwszego roku życia na, wiesz, wszystkie możliwe zajęcia dodatkowe. No nie. Zatem staraliśmy się też dbać o swoją higienę. Ja powiem Wam dopiero um, tak naprawdę niedawno tak y, świadomie zaczęłam dbać o higienę swojej głowy i o higienę głowy mojego męża. I jakby on ma oczywiście inne, on ma oczywiście inne i on sam musi też zadbać o siebie, nie? O swoją higienę i ja mu chcę na to pozwolić, w cudzysłowie pozwolić, bo jakby absolutnie szanuję to, że mój mąż ma inne pomysły, jest inny, inaczej skonstruowany, ma inną psychikę, inną naturę, inną osobowość, ale trzeba właśnie dać sobie w takim szacunku dla siebie nawzajem, mi się wydaje, dać sobie taką przestrzeń do też resetowania własnej głowy, bo powiem Wam, że człowiek ma ograniczone możliwości, tak mi się wydaje, my mamy ograniczone możliwości i ograniczone siły. I ja mam takie, wiecie, być może ja jestem jakaś, nie wiem, nienormalniejsza niż Wy i po prostu ja mam tak, że ja po prostu potrzebuję się zresetować, ja potrzebuję się odciąć i mój mąż, Bogu dzięki, daje mi tę możliwość i ja daję jemu możliwość się odcięcia, dlatego że przychodzi taki moment, że naprawdę moim zdaniem głowa twoja, twoje serce, twoja głowa, twoja psychika po prostu się odezwie i sama będzie potrzebowała e, się zresetować, a lepiej się zresetować, mo- znaczy to też zależy, to każdy ma też inaczej, ale u mnie na przykład jest tak, że lepiej się resetować tak w miarę regularnie albo reagować na swoje potrzeby dość szybko. Oczywiście nie zawsze jestem w stanie zaspokoić te swoje potrzeby, bo no bo nie, no bo też jestem mamą, też biorę odpowiedzialność za mojego męża, za moje dzieciaki yy, i wiecie, jak to wygląda po prostu. No ale na miarę możliwości staram się też e, sobie dawać jakieś tam przyjemności i sobie mm, dawać czas też, nie? Ale to też właśnie mi się wydaje, że cała rodzina musi wtedy tak trochę funkcjonować, że każdy dla siebie ma czas. Ja na przykład jestem przeciwniczką czegoś takiego, ale to jest moje zdanie. Wy możecie mieć naprawdę zupełnie inaczej, bo też jesteście zupełnie inaczej wychowane i wychowani, ale moje zdanie jest takie, że każdy musi znaleźć dla siebie czas i że jakby rodzina to jest rodzina, to nie jest tylko to, znaczy to jest moje zdanie, nie? Że teraz wszystko dla dzieci, ja w ogóle nie żyję, nie istnieję, wyłączam się ze świata na lat dwadzieścia, aż wszystkie dzieci odejdą z domu, a później ja zacznę żyć na emeryturze. No ja mam inne podejście, że uważam, że na bieżąco powinniśmy wychodzić, starać się wychodzić naprzeciw własnym potrzebom, ale wszystkich członków rodziny, nie jedynie dzieci. Takie jest moje zdanie, bo też dzieci muszą, znaczy tak mi się wydaje, nie, że też to trochę tak uczy szacunku i pewnej takiej hierarchii, nie, że, że jakby każdy ma potrzeby, to nie jest to tylko, że teraz fisiujemy na punkcie dzieci, że Wszystko, czego sobie zamarzycie, wszystko, co sobie zamarzycie, wszystko, czego będziecie pragnąć, chcieć, to proszę, proszę, mamusia z tatusiem tam, wiesz, będą siedzieć, nie wiem, i ci tłuc te kotlety czy coś, a, a, a ty leć, nie wiem, robić coś. No nie, no tak mi się wydaje, że do takiej obowiązkowości dobrze jest wdrażać dzieci. Ja nie mówię, że my to robimy perfekcyjnie, żeby nie było. Wręcz przeciwnie, mam sobie dużo do zarzucenia w tej materii. Natomiast wydaje mi się, że dobrze jest, żeby też pewna taka hierarchia była zachowana, nie? I hierarchia właśnie potrzeb w rodzinie. Ale to już sobie każdy musi odpowiedzieć na to, jakie te potrzeby są tak indywidualnie, nie? Bo one są bardzo różne. Jeden lubi, nie wiem, mężczyzna lubi aktywnie spędzać czas, albo właśnie lubi przed telewizorem siedzieć, kobieta lubi pójść na zakupy, albo do kosmetyczki, albo właśnie do lasu, pobiegać, pojeździć na rowerze, jakkolwiek, to są bardzo różne, to są bardzo różne, wiesz, to są bardzo różne te potrzeby, ale znajdźcie na nie czas. Dogadajcie się w rodzinie, nie? Dogadujmy się w rodzinach i znajdźmy na to czas, no bo trzeba, no bo to się kurczę odbije. Prędzej czy później moim zdaniem wychodzą takie potrzeby i one wychodzą czasami, jak ich nie dasz im ujścia takiego, wiesz, ym, jakiegoś e, takiego oswojonego, czyli że wiesz, z pełną akceptacją twojego męża albo twoją akceptacją jakiejś tam aktywności twojego męża czy dzieci, to to wyjdzie w jakiś karykaturalny sposób, nie? Dlatego trzeba, mi się wydaje, na bieżąco starać się na miarę możliwości reagować na te swoje potrzeby, na te swoje potrzeby i się ich też nie bać, nie? I czekajcie, tutaj jeszcze było jedno coś. Jak zachować spokój właśnie przy trójce dzieci? Mm. Spokój? A co to jest spokój? No ja nie wiem. Znaczy... Mm, wiesz co, mi się wydaje, że w ogóle, jak ja tak sobie myślę o, o tym, jak zachować spokój przy takiej ilości dzieci, w ogóle przy dzieciach, wiesz, bo to, to jest to, to jest to. Czasami ym, niektórzy mi piszą, że czwórka, trójka to jest mało, to jest nic, że siódemka albo dziewiątka albo dwudziestka to jest dopiero ilość dzieci. Słuchaj, to jest relatywne. To jest bardzo relatywne. Dla jednego, dla jednej osoby e, posiadanie dwójki dzieci jest wyczynem. Dla drugiej posiadanie jednego dziecka jest wyczynem. Dla niektórych czwórka, piątka, siódemka jest wyczynem, a dla innych jest totalną łatwością. Wiesz, idzie flow. To jest bardzo indywidualna rzecz. E, dlatego myślę, że trzeba na maksa szukać takiego swojego właśnie, wiesz, ukojenia, takiego wentylu, bo mi się wydaje, że jak człowiek, to, to, no to słuchaj, to jest tak, jakbyś siedziała cały czas w niewentylowanym, zamkniętym pomieszczeniu bez dostępu do tlenu, nie? To chyba trochę tak działa, że w pewnym momencie po prostu człowiek zaczyna się dusić i to zaczyna być tak trudne, nie do zniesienia, że po prostu zdychasz, nie? I jest po tobie. Zatem mi się wydaje, że trzeba otwierać okna, wietrzyć, wentylować własną głowę. Niech swój, niech twój mąż, facet, nie wiem, wentyluje swoją własną głowę i wtedy naprawdę się łatwiej wraca. Powiem Wam, że ja na przykład ostatnio miałam kilka takich um, bardzo fajnych przygód w swoim życiu.
Takich szalonych, spontanicznych, udało mi się, żeby one były totalnie spontaniczne yy, i były moje, i były moje. Ja mogłam wrócić do, do, do siebie sprzed yy, lat, do takiego swojego bycia jak kiedyś, że na przykład spontaniczna podróż, w ogóle się nie martwiłam o to. E, oczywiście mój mąż, umówiliśmy się tak, idziemy, mój mąż też ma jakieś plany na swoją podróż, taką dłuższą, e, także umówiliśmy się, ja mówię, dobra, mogę, mogę, jedziemy. No to mówię, jadę, robię. I słuchajcie, naprawdę, to się działo tak spontanicznie, tak po mojemu, że wsiadam, przepraszam za to słowo, ale pieprzę to, dokąd jadę, pieprzę to, czym jadę, po prostu jadę. Naprawdę. I wiecie, ile mi to dało satysfakcji, jaka wróciłam świeża do dzieci i w ogóle jaka świeża do domu. I mówię sobie, kurczę, tak, to jest to. I, i po takim czasie, po takiej chwili, to, to może być jeden dzień, słuchaj, to mogą być trzy godziny spontanicznej podróży, <laughs> nie wiem, do Elbląga stopem, czaisz, nie? O co chodzi? Że to nie musi być to, że teraz... Dla każdego co innego. Mi taka podróż czterogodzinna do Elbląga samej jest dla mnie taką satysfakcją i taką radością i taką <laughs> odmianą i takim powrotem do tego, co było kiedyś, że jakby ja nie potrzebuję, wiesz, wtedy niczego więcej. I wracasz do domu i mówisz sobie, kurde, ale super, nie jestem tu z wyboru, że nikt mnie nie zmusza, nie? Że mam też ten dla siebie te cztery godziny nawet, słuchaj, dwie godziny. To też jest tak, no wiadomo, że jak są malutkie dzieci, to jest inaczej, bo ja też, słuchajcie, ja też spędziłam jedenaście lat z niewielkimi przerwami w domu, więc jakby jestem w stanie po prostu zrozumieć to, że każdy czas ma swój czas. I jak masz małe dziecko, karmisz piersią, to no nie wydostaniesz się z domu po prostu tak łatwo, nie? No bo zobowiązałaś się, dajesz życie dziecku i jakby opiekujesz się też nim. Natomiast myślę, że im dalej w las, tym jest trochę łatwiej, chociaż problemy dzieci pewnie się zmieniają, ale no jest trochę, trochę łatwiej, nie? Nie wiem, mi się wydaje, że też dużo takiej nerwowości, Um, jeśli mówimy o takim, wiesz, też przykładzie, takiej nerwowości naszej dostają dzieci nasze przez nasze nieukojenie i przez właśnie nasze niezaspokojenie, nie? Mi się wydaje, że jak dorosły, to jest takie też moje, znowu małe myślenie, bo tylko moje, że jak wiesz, jak dorosły jest taki niepoukładany ze sobą, ja na przykład właśnie jak mnie coś, wiesz, nosiło, mm, mm, tak kurczę się szamotałam, że nie chcę już tu być, nie? Że chcę robić, robić, działać, żyć, a byłam jakby w tym, to też tak właśnie sobie pomyślałam, że nie, że, że ja muszę złapać y, taki wentyl, muszę wrócić do siebie. Ym, I wydaje mi się, że często podświadomie na dzieciach y, odbija się nasze samopoczucie i bardzo dzieci to czują. Na przykład jak ja, ja czuję to, że jak jestem zdenerwowana, to moje dzieci automatycznie reagują tak samo, nie? Tak samo po prostu. No to taka kurczę kalka, nie? No tak to wygląda. Mam takie poczucie, że to często tak wygląda. Zatem wydaje mi się, że takim może pomocnym tutaj, pomocną kwestią byłoby właśnie zadbanie o swoje potrzeby, no ale znowu nie w takim, wiesz, egoizmie totalnym, że teraz was zostawiam na miesiąc i jadę na trip po Stanach, bo marzyłam o tym. Jeszcze czasu jest trochę na to, nie? W sensie w moim przypadku jeszcze jest no trochę czasu.
Na miesiąc nikogo nie zamierzam zostawiać, ale na cztery godziny, na dwa dni, jeżeli masz taką możliwość, zrób to. Jeżeli to jest Twój sposób na rozładowywanie, nie? Bo mój taki jest. Ja lubię sobie na przykład gdzieś wyjść, wyjechać, nie? Eee, a Ty możesz mieć zupełnie inny. Może lubisz zamknąć się z książką, nie wiem, w sypialni, to poproś męża, żeby ogarnął dzieci, nie? No u nas jest akurat tak, że mój mąż mm, no, doskonale ogarnia. Yy, nawet często mam wrażenie lepiej niż ja pewne rzeczy. No zatem nie wiem, próbujmy siebie, słuchajcie, też, to jest zawsze to się wiąże z jakąś tam ofiarą, nie? Z rezygnacją z siebie. Czy, czy ty musisz zrezygnować z siebie i zostać z dziećmi na przykład sama kolejną godzinę, jak mąż jest w pracy, albo jak coś robi, wychodzi z kumplami na piłkę czy na coś, no to kurde, ty dajesz z siebie coś więcej, nie? Ale tak samo twój mąż musi dać z siebie coś więcej. No, także tak mi się wydaje, że wiesz, że trzeba jakoś tam próbować dojść do takiego kompromisu, no i próbować właśnie się jakoś tam dogadywać i wychodzić naprzeciw też swoim potrzebom, bo to się naprawdę można zarżnąć czasami, nie? Że wszystko dla wszystkich, a ja to nic, no nie, no. Moim zdaniem nie, ale każdy robi oczywiście jak, jak chce i każdy wybiera jak chce i każdy czas ma też swój czas, w sensie każdy etap w życiu ma swój czas, bo tak jak mówię, jak dzieci są małe, to jest dużo trudniej. Nie wiem, dziewczyny, dbajcie o siebie po prostu. Tyle Wam powiem. Dbajcie też o siebie i o higienę swojej głowy, nie? Mm, tak trzeba. No jesteście, wiesz, wiecie, pełnowartościowymi ludźmi i jakby e, trzeba o to dbać. Trzeba dać sobie też czas, tak mi się wydaje, ale co ja tam wiem. <laughs> Dobra. E, dobrze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że na cokolwiek to video się Wam przydało. Za dużo porad tutaj może nie miałyście, ale trochę się z Wami podzieliłam sobą. E, pozdrawiam Was pięknie i do następnego razu. Pa.